Siemano, ja mam na imię Jakub i tworzę kanał Wypad z kraju do raju. Dzisiaj opowiem Wam, czym różni się Elafonisi od Balos. Pokażę Wam ujęcia z drona, pokażę Wam, jak wygląda droga, pokażę Wam, gdzie zaparkować samochód. Wszystko od A do Z na temat tych dwóch pięknych plaż. Siemano, witam Was na drogi na Balos. E, zapowiadali słońce, pada deszcz. Cała prawda o pogodzie na e, Krecie. E, dwadzieścia pięć minut przejścia taką oto ścieżką. E, jak to wygląda? Słuchajcie, kilka słów o drodze na Balos. E, z Kisamos wyjeżdżamy. Tam praktycznie kończy się droga asfaltowa za gajami oliwnymi. E, jedziemy dalej. Zaczyna się szuter, bardzo szeroki, e, najeżony kamieniami, to fakt. dziesięć na godzinę normalnym samochodem to jest tempo spacerowe. Szybciej nie da się jechać, bo można złapać kapcia e, na ostrych kamieniach. No i co więcej, czas przejazdu jakieś dwadzieścia pięć minut do pół godziny, jakieś siedem kilometrów drogi, więc nie tak krótko. Widoki przepiękne, rekompensują wszystko, kozy plątające się po prostu wszędzie, klimat idylliczny. Koszt wjazdu na dole płacicie jeden euro od osoby dorosłej, dzieci wjeżdżają za darmo. Koszt wjazdu na parking trzy euro za samochód. Jest czerwiec. Eee, teoretycznie słoneczny, nie wiem, teraz jakoś się zebrało na deszczyk, więc yy, parking jest praktycznie pusty. ósmy czerwiec, Boże Ciało, typowy długi weekend. Co prawda nie długi weekend w Grecji, bo tutaj nie ma święta, to jest to dzień normalny pracujący i parking praktycznie cały wolny, jest godzina dziesiąta, więc normalnie w sezonie wakacyjnym jest to full i parkuje się już przy drodze, albo nie wpuszczają w ogóle na drogę. Od tego roku podobno od wakacji ma pojawić się też limit samochodów wpuszczanych na Balos, e, więc unikniecie tutaj zakorkowania zupełnego w trakcie wakacji. Zejść to to było pikuś, ale wejść na górę to jest jakiś trans. Jeśli Wam wpadnie pomysł zabrania swojego parasola, no zwykle na Balos tak wieje, to możecie sobie to podarować, bo wszystko wyrywa z ziemi. Słuchajcie, pod górę jest mega trudno. Ech, upał jest, słońce świeci z tamtej strony, więc centralnie się idzie na patelni. Wiatru zero. Po prostu widoki piękne, które rekompensują wszystko. Ale jest tu mega, mega ciężko i o wiele ciężej niż na Elafonisi, bo tam prawie w ogóle nie trzeba iść. Droga na Elafonisi jest znacznie przyjaźniejsza i znacznie krótsza od parkingu e, niż na Balos. E, idzie się szeroką ścieżką, szeroką drogą w zasadzie, tak jak widzicie e, za mną. Około czterech do siedmiu minut w zależności od tempa z parkingu i docieramy na piękną plażę Elafonisi. E, parking wypełnia się po godzinie dziewiątej, zaczyna się generalnie wypełniać, Kilkanaście samochodów dopiero przyjeżdża. Z racji odległości, może nie samej odległości, ale czasu, jaki zajmuje przejechanie drogi z Kisamos na przykład. Jest to godzina, z Chani jest to godzina czterdzieści minut, więc wszyscy muszą mieć czas, żeby to spokojnie dojechać. Natomiast jeśli się jest na miejscu, tak jak w jednym tutaj z pobliskich apartamentów, czeka nas tylko siedem minut przejścia na plażę i jesteśmy. Wbrew informacjom po drodze znajdziecie sporo miejsc, w których można zakupić coś do picia, do jedzenia, wodę, nawet przy samej plaży znajdują się takie miejsca, więc spokojnie, jeśli nie macie ochoty ciągnąć wszystkiego ze sobą na plecach, to możecie tutaj zakupić na miejscu. To oczywiście znacznie drożej niż w sklepie przydrożnym. Prosty temat. Plaża Elafonisi, godzina ósma zero zero. Zero ludzi na parkingu, zero ludzi na plaży. Jeśli potrzebujecie leżaka, wszystkie leżaki są wolne. Zobaczcie za mną, jeśli szukacie ludzi na plaży, nie ma nikogo. Pusto, całe morze dla Was. Różowy piasek w tym też. A Elafonisi to kolejna popularna plaża na Krecie, znana z niepowtarzalnego krajobrazu. A poniżej przedstawię Wam kilka faktów i mitów dotyczących tej plaży. Mianowicie Elafonisi jest znane z charakterystycznego różowego piasku. Kolor ten generalnie jest wynikiem drobnych fragmentów koralowców i muszelek. Plaża jest tak naprawdę płytkim lagunowym atolem, co oznacza, że woda jest ciepła i spokojna, idealna dla rodzin z dziećmi. Elafonisi jest obszarem też ochrony przyrody. Jest domem dla wielu rzadkich gatunków i roślin. A mity? Mity to piasek na Elafonisi jest intensywnie różowy, chociaż piasek ma różowy odcień. Jest to subtelny kolor, który może być widoczny tylko w pewnych warunkach oświetleniowych. Na wielu zdjęciach intensywny z powodu obróbki zwyczajnie zdjęć. Eee, drugi mit Elafonisi jest zawsze spokojnie i ciche. Podobnie jak Balos, Elafonisi może być tłoczne w szczycie sezonu, co widzieliście na zdjęciach z drona. Elafonisi jest też e, dostępne, e, trudno dostępne, chociaż jest dostępne nie tak trudno jak Balos, to jednak ta droga to nie jest to, co przejazd zwyczajnie na parking i zaparkowanie samochodu. Elafonisi ma też swoje legendy i historie, które dodają jej znacznego uroku. A oto jedna z nich. Jedna z legend mówi, że różowy kolor na piasku plaży pochodzi od krwi kwiatów, które były przeniesione przez wiatr na wzgórza, na którym była zbudowana świątynia Afrodyty. Kwiaty stały się krwawe, kiedy Afrodyta przekleła je z zazdrości po tym, jak Ares, bóg wojny, zakochał się w nimfie, która je uprawiała. A inną historię, bardziej historyczną niż ta legendarna, jest tragiczny incydent, który miał miejsce w tysiąc osiemset dwudziestym czwartym roku podczas wojny o niepodległość. Grecja, kiedy turecka armia, o nie, stop, o niepodległość Grecji, kiedy turecka armia zaatakowała wyspę, około osiemset pięćdziesięciu mieszkańców i żołnierzy schroniło się, a tureckie wojska przekroczyły płytką wodę oddzielającą wyspę od lądu i zamordowały uciekinierów. W hołdzie dla tych, którzy zginęli na wyspie, został postawiony pomnik. A teraz versus plaża Balos. Balos jest jednym z najbardziej znanych miejsc generalnie na Krecie. I tutaj poniżej, podobnie jak przy Elafonisi, przedstawię Wam fakty, mity i legendy. Pierwszy fakt. Plaża Balos jest jednym z najbardziej fotogenicznych miejsc na Krecie. Jest znana z błękitnych wód i pięknych kwiatów. To oczywistość. Aby dostać się na Balos, można pojechać na wycieczkę łodzią albo wybrać się na krótki spacer. No jak się okazuje, nie tak krótki. Jednak droga samochodem jest też dość trudna i może być nieodpowiednia dla wszystkich pojazdów. Numer trzy, czyli Balos jest domem dla różnych gatunków roślin i zwierząt, w tym dla koziorożca krymskiego, gatunku zastrzeżonego przez prawo międzynarodowe i chronionego. Teraz mity. Mit. Balos jest zawsze cichym, odległym miejscem. W rzeczywistości Balos jest bardzo popularne wśród turystów, zwłaszcza w sezonie, więc może być mocno zatłoczone. Mit drugi. Woda w Balos jest zawsze ciepła. Choć Morze Śródziemne jest generalnie cieplejsze niż wiele innych mórz, temperatura wody może się różnić w zależności od pory roku i warunków pogodowych. A wygląda to tak, no, że generalnie w lagunie zawsze woda jest cieplejsza o jakieś dwa trzy stopnie, ale jeśli w morzu jest zimna, rzeczywiście jest dziewiętnaście stopni, to nie liczyłbym, że dwadzieścia pięć będzie po prostu w lagunie. Raczej dwadzieścia jeden dwadzieścia dwa dało się będzie wejść do wody. No i trzy. Plaża na Balos ma różowy piasek. W rzeczywistości piasek generalnie na Balos może mieć czasami odcień różu i ma pod pewnymi kątami. Na pewno nie jest tak różowy jak na Elafonisi, ale odcień różu da się tam znaleźć. No i teraz te legendy. Krążą różne legendy na temat Balos, dodając jej mitycznego charakteru. Pierwsza legenda mówi, że na skraju półwyspu Gramvosa, niedaleko plaży Balos, znajduje się zatopione miasto, które zostało pochłonięte przez morze po silnym trzęsieniu ziemi. Miasto to jest znane jako Agnion. Było podobno siedzibą króla Minoana, który miał tam skarb gdzieś ukryty na wyspie. Inną historią jest to, że piraci korzystali z półwyspu Gramvosa jako swojej bazy. Twierdza na szczycie Gramvosa została zbudowana przez Wenecjan, ale podczas wojny o niepodległość Grecji stała się schronieniem dla piratów. Legenda mówi, że piraci ukryli tam swój skarb, który do tej pory nie został e, znaleziony. No i proszę cię tylko, żebyś pamiętał, że te historie są legendami i nie mają też e, jakichś podstaw bezpośrednich dowodów e, historycznych.
Więc podsumowując, obie plaże Balos i Elafonisi znajdują się na Krecie w Grecji i są uważane za niezwykle piękne. To nie są Karaiby, to jest Grecja, uwierz mi. Wybór między nimi jest zdecydowanie subiektywny. Balos jest znany ze swojej niebiesko-turkusowej wody i białych piasków. Jego odległa generalnie lokalizacja, dostęp łodzią lub długi przejazd samochodem często odstrasza turystów, ale też nadaje Balos ekskluzywności. Elafonisi jest również znane z pięknej różowej, piaskowej plaży krystalicznej czystego morza. Jest łatwiej dostępne niż Balos, co może przyczynić się do jego większego zatłoczenia. A ostatecznie obie plaże są piękne, ale na swój sposób. Zależy od Twoich osobistych preferencji. Dzięki, że oglądałeś ten film. Zajrzyj na moją stronę w w w kropka wypad z kraju do raju kropka com, a teraz zasubskrybuj mój kanał, zostaw łapkę w górę i komentarz. Do zobaczenia w kolejnym filmie z Grecji.